Rak jelita grubego w początkowym stadium może nie dawać żadnych objawów, dlatego tak istotne są badania. Osoby, które miały nowotwór jelita grubego w rodzinie oraz wszyscy po pięćdziesiątce powinni się na takie badania wybrać.
Nowotwór jelita grubego jest jednym z najczęstszych nowotworów występujących tak naprawdę na całym świecie u ludzi i w Ameryce, i w Europie, i także w Polsce. No niestety są to niechlubne statystyki. W Polsce przez to, że właśnie osoby nie badają się zbyt wcześnie, kiedy nie ma jeszcze objawów, a można już wykryć nowotwór i go wtedy skutecznie wyleczyć. Przez to te statystyki mamy niestety gorsze niż na zachodzie Europy czy w Ameryce.
Kolonoskopia nie jest przyjemnym badaniem, ale nie trzeba się go obawiać. Takie badanie powinno się wykonywać raz na dziesięć lat.
Miła atmosfera, profesjonalizm nasz i wysoka jakość tych badań powinny skłaniać ku temu, że jednak jest to badanie o udowodnionej skuteczności i y, zmniejszające po prostu śmiertelność z powodu raka jelita grubego.
Chętni do badań mogą zgłaszać się telefonicznie pod numerem telefonu siedemset dwadzieścia trzy sto dwadzieścia sto trzydzieści trzy albo osobiście do pracowni w lubińskim szpitalu. Program badań przesiewowych jest finansowany przez Ministerstwo Zdrowia. Ważne, że badania odbywają się normalnie w czasach pandemii. Umowa z N F Z zakłada, że szpital może przebadać około trzystu pacjentów w roku, ale możliwości sprzętowe i kadrowe są jeszcze większe.